W dzisiejszym filmie chciałabym powiedzieć, co to jest współuzależnienie. Znalazłam takie dziewięć punktów, które moim zdaniem są bardzo charakterystyczne. Pierwszy, nadkontrola. Osoba współuzależniona, kobieta czy mężczyzna, zawsze żyje cudzym życiem, nie skupia się na sobie. Skupia się na kontrolowaniu tej drugiej osoby. To może być mąż, partner, a nawet dziecko. Może nawet w relacji do matki czy ojca. W każdym razie to jest zawsze kontrola, nadkontrola. To jest zawsze robienie czegoś za kogoś, planowanie za kogoś, płacenie za kogoś, płacenie jego rachunków, zawsze robienie czegoś dla tej osoby, ale właściwie to jest na zasadzie za tą osobę. Odbieranie jej odpowiedzialności za siebie i, i przyjmowanie tej odpowiedzialności. No jest to po prostu nadodpowiedzialność i nadkontrola. Punkt drugi łączy się z tym pierwszym, bo to jest właśnie, tak, jeżeli konkretnie chcemy to oddzielić, nadodpowiedzialność, czyli nadkontrola i nadodpowiedzialność, nadodpowiedzialność łączą się ze sobą. Nadodpowiedzialność, czyli to my czujemy się odpowiedzialni za tę drugą osobę. Zupełnie tak, jakby ona była niewładna, jakby ona była e, niedorosła, e, nie dość dojrzała, nie dość samodzielna, a w rzeczywistości często tak jest. Nie będę bardziej tego rozwijać. Myślę, że na to odpowiedzialność jest to jasne. Po prostu stara osoba współuzależniona stara się nie dość, że być odpowiedzialna za siebie, to jeszcze być odpowiedzialna za inną osobę, która jest, staje się jakby jej dzieckiem, nawet jeżeli to już jest osiemnastoletnie dziecko albo po prostu mąż, który jest dojrzały i dorosły. Trzeci punkt. Niskie poczucie wartości. To jest bardzo charakterystyczne. Osoba współuzależniona żyje w takiej jakby klatce, takiej otoczce, ma klapki na oczach i tak naprawdę nie widzi swojej własnej wartości, nie czuje się wartościowa, nie czuje się władna i mimo że działa, ogromnie działa, robi mnóstwo rzeczy za siebie i za tę drugą osobę uzależnioną, to nie widzi, jak bardzo jest osobą działającą i nie widzi swojej wartości, nie widzi, tak naprawdę nie ma wiedzy o sobie, nie ma wiedzy o O takich prostych rzeczach, o tym, co lubi, jakie ma potrzeby, nie jest w żaden sposób pewna siebie, ugruntowana w sobie. Niskie poczucie wartości, własnej wartości. Czwarty punkt to są granice. To jest bardzo szeroki temat. Osoba współuzależniona nie czuje tych granic. Człowiek dojrzały, człowiek, który nie jest w żadnym związku toksycznym, zna siebie i doskonale wie, czego nie chce, czego nie lubi. To jest jego granica. Wtedy on mówi nie. Osoba współuzależniona nie potrafi powiedzieć nie, często dlatego, że ona nie wie, gdzie jest jej granica komfortu, tak? Nie wie, co lubi, nie wie, jakie ma potrzeby, tłumi je, nie, tłumi wszelkie bodźce z ciała, emocji, z emocji. Te emocje są u niej niejasne i w związku z tym nie potrafi właśnie ani tych granic określić dla siebie, ani tych granic swoich obronić. I to samo, jeżeli chodzi o granice innych osób. W związku z tym, ponieważ to jest takie płynne, te granice pomiędzy dwoma osobami, osobą współuzależnioną i uzależnioną, ta osoba współuzależniona cały czas wychodzi na cudzy teren, na cudze terytorium, przekracza granice, nie widząc tego, nie widzi, nie widzi żadnych um, objawów negacji u siebie, ani u drugiej osoby. Często ta druga osoba właściwie też nie do końca jawnie umie określić swoje granice. To jest jakby złożony problem, problem tych dwóch osób, które tańczą w tym tańcu toksycznym. Czyli czwarte to były granice. Hmm. Piąte to jest problem potrzeb. Wspomniałam to wcześniej, przy niskim poczuciu wartości. Osoba współuzależniona nie zna swoich potrzeb właśnie dlatego, że nie zna siebie, nie ma wiedzy o sobie, bo żyje życiem innej osoby. Tak, czyli nie, jeżeli nie zna swoich potrzeb, nie obserwuje siebie, nie zwraca uwagi na siebie, bo żyje cudzym życiem i ma mnóstwo na głowie, nie dość, że siebie musi ogarnąć, to jeszcze inną osobę. Nie zna swoich potrzeb, więc też ich nie broni. I często się, że tak powiem, w cudzysłowie zajeżdża, tak, wypala, e, pracując za dwie osoby, działając, myśląc, kombinując. Potrzeby, tak? Zdecydowanie osoby współuzależnione są osoby, mm, które nie dbają o swoje potrzeby, w ogóle o siebie nie dbają. A jeżeli to jest, to tak pozornie, tak? Tylko jakby zewnętrzna warstwa, aby właściwie zachować może pozory przed innymi.
Szósty punkt. E, poczucie winy o, i stres właściwie to się łączy ze sobą. Osoba współuzależniona non-stop żyje w stanie takiego podwyższonego stresu e, i poczucia winy. Tak, że jeszcze niewystarczająco dobrze coś zrobiła, że jeszcze za mało pomaga, poświęca się, za mało działa, ponieważ ta druga osoba jest wciąż uzależniona i wciąż pije na przykład, tak? I uważa, że to jest jej wina. Także wysokie poczucie winy i stres. To jest zresztą cały czas życie na wysokich obrotach. Ogromny stres i cały czas silne napięcie. To był punkt szósty. Teraz punkt siódmy. Osoba współuzależniona cały czas żyje takim życiem cierpiętnika, taka, taka matka Polka typowa, która um, poświęca się, poświęca się nadmiernie oczywiście, bo inaczej się nie da. Żyje swoim życiem, załatwia swoje obowiązki, a oprócz tego wychodzi do drugiej. Często osoby współuzależnione, te, które wchodzą we współuzależnienie, bo przecież też nie każdy D D A, nie każdy z domu, gdzie się piło, staje się współuzależnionym albo uzależnionym. Ale osoby takie to są zwykle osoby, które mają taką naturalną cechę w sobie, cechę pomagania, poświęcania się, widzenia dobra innych bardziej niż swojego. Ja to mam na przykład, tak? Co jest cecha z numerologii dziewiątka. Ktoś, kto widzi, całemu światu chciałby pomóc, tak? I potem u współuzależnionej osoby celem życiowym właściwie po terapii jest znaleźć tą harmonię pomiędzy sobą, swoimi potrzebami, a potrzebami innych. Ale współuzależniona, która jest w tym schemacie, poświęca się całkowicie właściwie. I cierpi, cierpi, tak? Ale też czasami tak chce, żeby to cierpienie było docenione, zobaczone, a często oczywiście nie jest. Alkoholik przyjmuje to za po prostu e, no gratis, tak? To jest coś, co mu się należy, to jest normalne. Ósmy punkt. Właściwie to jest cały czas takie życie w schemacie. To, to co powiedziałam wcześniej, współuzależnienie to jest życie właściwie w klatce. Od ósmy punkt tutaj zrobiłam jeszcze dziewiąty, łączymy się z dziewiątym, czyli życie w schemacie z klatkami na oczach. Ma się wrażenie, że cały czas się jest właściwie w takiej szklanej klatce, że nie ma z tego wyjścia, to jest tylko układ ten pomiędzy nami. Bardzo trudno jest spojrzeć spoza, tak?
I właściwie zastanawiałam się nad tym, zrobię o tym oddzielny film, jak to się dzieje, że jedne osoby tkwią w tym schemacie wiele, wiele lat, a inne wychodzą wcześniej. Każdy, myślę, potrzebuje innego bodźca i innego czasu, właściwego czasu, odpowiedniego czasu, żeby zburzyć tę klatkę szklaną, czy tę klatkę pozorną, bo tak naprawdę jest z tego wyjście. Ale żyje się w takim schemacie, w takim tańcu, to jest po prostu do tanga trzeba dwojga, ta jedna osoba uzależniona tańczy z tą współuzależnioną i to działa wzajemnie na siebie. Jeżeli jedna przestaje tańczyć, tak jak alkoholik na przykład przestaje pić, zaczyna się leczyć, wtedy współuzależniona odczuwa dyskomfort i to jest też ten moment, kiedy może e, przejrzeć na oczy, tak, zobaczyć, że coś jest nie tak, e, że to życie jest dziwne, ale jeżeli ten moment jest zbyt krótki, to też to się może nie stać. W każdym razie to jest życie w schemacie z alkoholikiem, e, ten koalkoholizm, czy ko-współuzale-, ko-uzależnienie, tak, bo to może być narkotyki. I dziewiąty, ostatni punkt to jest dla mnie takie charakterystyczne ciągłe życie w schemacie, ale i w poczuciu beznadziei. I to też w jakiś sposób mam wrażenie, że tak samo jak to cierpiętnictwo, ta matka Polka, to wszystko jest umacniane także przez nas, nasz system, przez ten komunizm, ale i przez religię, która jest narzędziem systemu, e, gdzie e, jest, ma się poczucie, że życie jest właściwie takie bezsensowne, to i tak jest taka orka, to jest takie ciężkie życie, ma być ciężko, trzeba się poświęcać dla dzieci, dla męża. Um, Właściwie kobieta nie powinna się zajmować sobą. Takie poczucie beznadziei i że życie w pułapce, że się z tego nie da wyjść. Tak właśnie mówią kobiety współuzależnione, które jeszcze nie widzą jakby możliwości wyjścia. I tak samo jak alkoholik zwykle musi dojść do takiego momentu, gdzie się walnie w ścianę, czy dotknie dna, czy jakkolwiek to, to nie, mu, nie musi być żadne spadanie na dno, ale to musi być taki moment oświecenia, to musi być coś, jakiś bodziec. Tak samo współuzależniona też można jej mówić i mówić, mówić, a potem przyjdzie moment, kiedy po prostu e, coś dotrze, coś się przebije przez to szkło, przez tą ścianę. I właściwie trudno powiedzieć, co to będzie. Dla każdej osoby to może być coś innego. Nie zrobiłam punktu dziesiątego, ale podsumowując, współuzależnienie to jest takie zaburzenie, które to nie jest choroba. Choroba alkoholowa ma konkretny kilka wytycznych, tak? Ten schemat, ten schemat właściwie jest zawsze taki sam. Współuzależnienie praktycznie za każdym razem jest inne. Te punkty się powtarzają, ale właściwie każda osoba ma inny schemat, inne życie. I to trudno się leczy. Tak? To jest coś, nad czym czego po prostu trzeba nad sobą pracować.
Ale o tym opowiem w innym filmie. Dziękuję na dzisiaj.